E, witam Was w kolejnym czytaniu e, na moim kanale. Jest to czytanie dla e, singli. E, czytanie na miłość, czy miłość do mnie przyjdzie i jak to się będzie rysowało. Czy w najbliższym czasie przyjdzie do Was miłość po prostu. I jest to czytanie Wybierz kartę, czyli będą trzy grupki. Um, I po prostu czasówka będzie w komentarzu pod filmem i sobie możecie wybrać od razu liczbę, którą, którą jakby czujecie, którą podpowiada Wam intuicja i po prostu tak to wygląda. Są już czytania na miłość na moim kanale, aczkolwiek są to czytania ogólne i dla dość dużej grupy osób, a więc zarówno dla singli, jak i dla par. To czytanie jest głównie dla singli. Czy przyjdzie miłość w najbliższym czasie? I zobaczymy. I zaczynamy z grupką numer jeden. Czy przyjdzie miłość dla osób, które wybrały grupkę numer jeden? Jak najbardziej tak. Moi drodzy, dziesiątka monet, bardzo dobra karta na miłość. To jest stworzenie domu z kimś. Być może już nawet ktoś jest przy was. Z kimś, z kim macie plany, wspólne przyszłościowe plany, plany na przyszłość, plany o domu, o rodzinie, o takich więziach, bardzo dobrych więziach, rodzinnych, domowych. Czyli jak najbardziej tak, miłość do Was przyjdzie. Drogiej klinki, spełnienie jak najbardziej tak. Zobaczymy, jak to się dalej potoczy, jak ta miłość do Was przyjdzie. Jak to się do Was potoczy. I patrzymy, jak to dalej będzie. I mamy y, króla, króla, moi drodzy, y, kielichów. Nie wiem, czy dobrze widać, po prostu tak to zrobimy. E, czyli co, jakiś mężczyzna już jest, nawet bym powiedział, że już jest. Nie tyle, co się pojawi, jeśli, no, jeśli go nie ma, to się pojawi na pewno. Um, może być to znak wodnik, e, wodny, ale nie musi być oczywiście, to nie jest e, żaden e, To nie jest powiedziane, że tak musi być. Po prostu mężczyzna z uczuciem, e, mężczyzna konkretny, który da wam spełnienie po prostu, bo przy dziesiątce monet jest to po prostu spełnienie i tu marzenia o wspólnym domu i o wspólnych e, dzieciach, jak najbardziej tak. Tworzenie bardzo ładnie się to rysuje dla was, e, moi drodzy. Jeśli się ktoś jeszcze taki nie pojawił, to się pojawi. Jeszcze sprawdzę, w jakim czasie. W jakim czasie to się, to, to się zadzieje. Czyli jest, nie zabraknie tu niczego, to jest bardzo dobra prognoza. W jakim czasie? I już patrzymy, moi drodzy, w jakim czasie ta miłość do was przyjdzie. Też mam wrażenie, że ta miłość już jest. Że czujecie gdzieś nawet, e, że już jest, jesteście po prostu świadomi tego, że e, ktoś do was e, przyjdzie. A więc e, tak to wygląda dla was, moi drodzy. I mamy kartę wisielca, czyli może teraz jest czas e, stagnacji. Być może e, jest już osoba, którą macie, a po prostu e, gdzieś ta więź się, e, kontakt się urwał, być może nie macie kontaktu i dopiero ta osoba się pojawi. Być może mieliście te plany już z tą osobą i tutaj doszło do jakiejś stagnacji, być może jakieś sprawy po prostu was rozdzieliły, zatrzymały tą relację, czynniki zewnętrzne, że tak powiem, po prostu relacja nie mogła iść dalej i teraz jakby ruszy to do przodu. Um, czyli tak to by wyglądało. Albo po prostu e, teraz jest e, czas dla was, gdzie czas stagnacji i będziecie pomału wychodzić z tej stagnacji. Czyli e, być może jeszcze musicie poczekać jak, jakiś czas, e, żeby jakieś utknięcie w miejscu jest i to jest, nawet jest do dziesięciu do dwunastu miesięcy, czyli do roku, e, bym powiedział. A więc e, być może teraz jest czas dla was, żeby przepracować jakieś rzeczy, e, być może przepracować jakieś e, przeszło- e, rany z przeszłości e, i tutaj nie ma co e, rozpaczać, bo miłość przyjdzie. Tylko albo musicie e, być gotowi na tą miłość na nowo. Być może to jest czas uleczenia się po e, jakiejś poprzedniej relacji, albo teraz jesteście rozdzieleni przez jakieś sprawy i nie możecie po prostu kontynuować tego związku. Ale jak najbardziej miłość przyjdzie, tylko trzeba poczekać jeszcze, czyli cierpliwość, tak? Bo teraz widocznie jakieś inne sprawy mają e, pierwszeństwo. Przez to wy nie możecie wejść w relację. Tak to wygląda dla was drugiej jedynki. I zobaczymy, co dla dwójek. Czy przyjdzie miłość dla, do dwójek? Czy e, dwójki znajdą miłość? Przyjść przyjdzie na pewno, ale czy, czy w najbliższym czasie? Tak zapytamy, czy w najbliższym czasie? Okay. Czy w najbliższym czasie przyjdzie miłość do dwójek? E, moi drodzy, u dwójek e, ktoś z przyszłości powróci. Tak mi się wydaje, że macie teraz, e, skupiacie się na kimś z przyszłości, e, być może jakiś ex, albo osoba, z którą e, mieliście w planach e, kiedyś, być może jakaś dawna miłość, dawna osoba z przeszłości po prostu wraca do was. To na pewno. E, czyli jak najbardziej tak, ktoś z przyszłości wróci. Teraz zobaczymy, e, jak to się roz-, e, jaki będzie wynik tej, tego związku, tej relacji. Tutaj, co się między wami zadzieje, czy to pójdzie, w jaką stronę to pójdzie. Rezultat tej sytuacji. Czyli ktoś z przyszłości po prostu wraca. Albo ex, albo z kimś, e, z kim planowaliście kiedyś coś, ale wam nie wyszło. E, albo po prostu z ktoś, z kim przerwaliście w jakimś momencie. Teraz patrzymy, jaki będzie rezultat. Moi drodzy, dziesiątka, e, dziesiątka kielichów. E, ona mi się pojawiła na spodzie talii przed chwilą. E, I teraz mam na spodzie talii, mam cesarzową. Czyli ktoś w przyszłości wraca i tutaj stworzenie domu jakby. Być może właśnie coś było przerwane, coś się nie udało i teraz być może ponowna próba, e, naprawienie i jest to spełnienie, jest ten dom, ta rodzina. Tutaj ta cesarzowa, czyli nawet e, zajście w ciążę, wspólne dzieci, jak najbardziej dzieci się pokazują, czyli możliwość założenia domu, rodziny.
To wspólny dom, wspólna rodzina. Bardzo ładnie. I teraz zobaczymy, jaki czas, jaki czas, w jakim czasie to by się zadziało, do jakiego czasu. I patrzymy, moi drodzy, do jakiego czasu wy, e, ta relacja się pojawi dla Was. A, ósem, nie wiem, czy... Dobrze, czekajcie. Tak. Ósemka kielichów, e, czyli do ośmiu tygodni, moi drodzy. Ktoś może wrócić i tutaj gdzieś to się zacznie. Oczywiście pamiętajcie, że to nie jest tak, że osoba wraca i od razu w jeden dzień budujecie dom, rodzinę i tak dalej. Czyli że będzie wymagało to czasu. Bo od szóstki kielichów do dziesiątki kielichów jest jeszcze jakaś droga do przejścia, tak? Czyli e, to, to się dopiero zacznie, moi drodzy. To nie jest tak, że w jeden dzień stworzycie rodzinę, dom i tak dalej. Czyli e, pamiętajcie o tym. Ale ładna prognoza dla Was. Ktoś w przeszłości wraca. I przechodzimy do trójek. Czy do trójek przyjdzie miłość? W najbliższym czasie, pamiętajcie, bo miłość przyjdzie tak czy inaczej, ale czy w najbliższym czasie, być może nie jest to dobry czas na miłość, tak? Być może jest coś do przepracowania. Tak jak u jedynek ten wisielec mówi mi, że coś, że jeszcze nie teraz, ale przyjdzie. Czyli, że czekanie jest warte. Gra warta świeczki? Czy bardziej czekanie warte tej miłości? I co dla trójek? Czy przyjdzie miłość dla trójek? Patrzymy. Karta wisielca, czyli karta zastoju. Póki co nie jest to czas na e, związek, moi drodzy. Czyli jakieś inne rzeczy są teraz dla Was ważniejsze. Może jakieś problemy, jakieś coś do przerobienia, coś może... E, zaraz zobaczę w sumie. Wy nie będziecie mieli karty rezultatu, tylko co trzeba... Co, dlaczego? Dlaczego nie? Co, co trzeba przepracować? Moi drodzy, zaraz zobaczymy. Co w tym czasie trzeba, na czym trzeba się skupić w tym czasie? Dlaczego nie?
Mamy królową, moi drodzy, buław. O czym ona mówi? Albo jeszcze ktoś jest w waszej głowie, czyli e, jakaś osoba, która jeszcze jest w waszej głowie, e, której, którą jeszcze przeżywacie i musicie ją e, prze, przepracować, że tak powiem, przeboleć, coś, uleczyć się z tej osoby. Albo to jest teraz czas dla was, gdzie wy jakby dbacie o siebie, o swój rozwój i teraz to jest czas, gdzie wy po prostu dbacie o siebie. I to wy jesteście na pierwszym miejscu i tak naprawdę nie ma tej potrzeby zajścia, wejścia w jakiś związek. A więc tak to mi się pokazuje, tak? Do jakiego czasu? No nie wiem, przy tym... Przy wisielcu jest to do roku czasu, tak? Czyli e, dla was taki przekaz. Wy skupiacie się na sobie po prostu i będziecie realizować swoje e, cele, swoje zamiary, spełnienie jest u was. E, być może nie ma, e, nie macie potrzeby wejścia w związek, być może czujecie się dobrze sami ze sobą. Przypominam, że nie z wszystkim może to rezonować, tylko z jakąś częścią, więc e, każdy będzie miał inną sytuację. Być może jesteście teraz na jakimś rozdrożu, na jakimś etapie w życiu, w którym wy e, czujecie się dobrze sami z sobą i potrzebujecie czasu dla siebie teraz i być może jakiś związek się skończył niedawno, być może um, związek był tak męczący, że po prostu wy potrzebujecie takiego odpoczynku. Być może um, jesteście na takim etapie, że nie potrzeba wam związku, bo wam jest dobrze z sobą i że nie chcecie przeżyć tego, co przeżyliście i że potrzebujecie właśnie takiego czasu, żeby e, poukładać sobie sprawy różne w głowie. A więc tak to wygląda dla was, moi drodzy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie reakcję. Zachęcam was do lajkowania, do łapek w górę, do komentarzy, do subskrypcji. E, zostawcie komentarze, bo e, jestem ciekaw, z kim e, czytanie rezonuje. A więc zachęcam was do tego i zapraszam was do kolejnych czytań na moim kanale.